Co jury powiedziało Sarze James po występie? Amerykański kanał wyciął komentarze z wideo. A szkoda, bo było gorąco. Sara James wystąpiła w półfinale amerykańskiego Mam Talent. Telewidzowie bardzo ją docenili. A co z jury? Stacja N B C usunęła ich wypowiedzi z wideo. Sara James po raz pierwszy wystąpiła przed szerszą publicznością w formacie The Voice Kids. W muzycznym widowisku nie miała sobie równych, dzięki czemu odniosła triumf. Po kilku miesiącach skierowano ją na Eurowizję Junior dwa tysiące dwudziesty pierwszy w Paryżu. Zajęła w niej drugie miejsce, a lepsza okazała się tylko przedstawicielka Armenii. Od pewnego czasu czternastolatka święci sukcesy w amerykańskiej wersji programu Mam Talent America's Got Talent. W pierwszym odcinku hitu stacji N B C zrobiła taką furorę, że Simon Cowell, jeden z jurorów, od razu wcisnął złoty przycisk, gwarantując jej tym samym dalszą obecność w programie. Sara, Sara, Sara. Przez lata słyszeliśmy wielu wokalistów, ale wow. Są takie momenty, kiedy to nie było idealne, jednak masz w sobie blask prawdziwej gwiazdy. To musi być nieprawdopodobne uczucie występowanie przed amerykańską publicznością. Zgaduję, że marzyłaś, by tu wystąpić. Pamiętam, jak po raz pierwszy przyjechałem do Ameryki. To było dwadzieścia lat temu i był to moment, którego nigdy nie zapomnę. I chcę być ty zapamiętała tę chwilę na zawsze, zachwalał Polkę. Nastolatka ujęła wtedy jury i widzów pięknym wykonaniem utworu Lovely Billie Eilish.
Dziś o trzeciej w nocy czasu polskiego gwiazda wzięła udział w półfinale A G T. Wzięła na warsztat hit Rocketman Eltona Johna. Sara James w America's Got Talent. Jak zareagowało jury? Już po jej występie sieć obiegła lawina komentarzy. Pokaz talentu Polki zobaczycie poniżej. Niestety stacja N B C wycięła z tego oficjalnego wideo komentarze jurorów. To wielka szkoda, bo było naprawdę gorąco. Jury wręcz nie mogło się nachwalić naszej rodaczki. Prym w komplementach wiódł Cowell. Sara, jestem jest bardzo emocjonalny w stosunku do ciebie, bo wiem, ile to dla ciebie znaczy. Ta presja, która była na tobie. I wybór piosenki na dzisiaj. Ten wybór piosenki był genialny tak w ogóle. Absolutnie genialny. Sprawiłaś, że ten utwór brzmiał, jakby był twój. Myślę, że tym razem to Elton John udostępni twój występ, powiedział. Howie Mandel dodał od siebie. Kropka, to był naprawdę zwycięski występ. Masz wygląd, postawę i talent supergwiazdy. Również Heidi Klum była oczarowana. Kropka, to było niesamowite. Ty jesteś niesamowita. Kropka, moment z ocenami ekspertów zobaczycie pod koniec poniższego filmiku. Tutaj przeczytacie o tym, jak można zagłosować na Sarę James. Jeśli dostanie się ona do finału, ma szansę grać o główną nagrodę, jaką jest milion dolarów. Głosowanie trwa do godziny trzynastej czasu polskiego. Trzymamy kciuki za polską kandydatkę, bo zasługuje na to jak nikt inny.